Kojarzycie niejakiego Konrada R? No właśnie, ja też go nie kojarzyłem, a jest to, był to wpływowy polityk w rządzie Beaty Szydło, dwa lata tam pracował, był wiceministrem finansów, co jest bardzo istotne. Dodatkowo do dwa tysiące dwudziestego roku był przy prezydencie, uwaga, doradzał na linii przedsiębiorcy, prywatni, państwowi. Widać, że facet sobie wziął do serca swoje zadania, bo dzisiaj C B A razem z prokuraturą stawia mu zarzuty przyjęcia łapówki około jeden przecinek pięć miliona złotych. No wiecie, w porównaniu do tego, co tam na Mateckim, czy na Ziobrze, czy na innych, to te półtora bańki to może nie jest dużo, ale tutaj okazuje się, że jest, jest to całkiem nieźle udokumentowane. Facet, będąc na tych swoich pozycjach, na których był wcześniej, doradzał prywatnym firmom w sporach pomiędzy spółką Skarbu Państwa a spółką prywatną. Co więcej, pomagał im załatwić różnego rodzaju opinie w B G K, w BOŚ-Banku, w Polskim Funduszu Rozwoju i także w N B P. Bardzo mocno wziął sobie do serca chęć niesienia pomocy prywatnym spółkom, ale niestety nie robił tego oczywiście za darmo. W związku z powyższym prokuratura dzisiaj postawiła mu zarzuty, nie zastosowano żadnych środków zapobiegawczych, czyli prokuratura uważa, że facet chyba nie zwieje albo już go naprawdę grubo monitorują. Tak czy siak mamy dowód na to, że kolejny pisowski, pisowski pseudopolityk dorabiał się na swojej pozycji, biorąc łapówki. Znaczy, na razie jest podejrzany o branie łapówek, dopóki sąd tego nie potwierdzi, to nie mówmy, że brał, jest podejrzany o branie łapówek. Półtora bańki. Dużo, niedużo, zawsze to trochę.